Witam, witam ponownie. Dzisiaj oczywiście nie omieszkałam zajrzeć do śmietniczków, które mijam po drodze na centrum Katowic. I tutaj też mam parę rzeczy z wczoraj, jak wracałam z centrum Katowic. Jedne z Was, panie, śmiejecie się ze mnie, czy się nie to, że śmiejecie, <laughs> tylko wyrażacie swoje jakby niepokój, że się uzależnię albo że za dużo tego i będzie problem. No może też tak być, no ale ja staram się nie brać takich rzeczy, które są mi niepotrzebne lub bezwartościowe lub leżą, bo są i stanowią jakąś wartość. Nie biorę odkurzaczy, jakichś tam dziwnych elektrośmieci. Biorę to, co uważam, że mogę to przerobić i albo mi się przyda do mojej pracy artystycznej lub do przeróbek ubrań. Dzisiaj na przykład leżały piękne bluzeczki z Promody, ale ich nie wzięłam, bo był rozmiar S, a ja w S nie chodzę i no i po co mi to ma zalegać w domu, jak już mam wystarczająco dużo tych rzeczy. No, mogę sprzedać, ale nie, no, tak nie umiem sprzedawać ciuszków. Już próbowałam kiedyś na Vinted, ale jakoś mi to nie idzie. Nie ma chętnych, może za wysoka cena, albo gustu nie mam, może nie wiem, o co chodzi. W każdym razie no, nie zabrałam się za takiego typu <laughs> biznes. Ale pokażę Wam, co dzisiaj złapałam w śmietniczkach. No i z wczoraj. Z wczoraj są te dwie rzeczy. To radyjko. O dziwo było z kablem i o dziwo grające. I do tego ten klucz, tak zwany ściskacz stolarski, że coś tam se można włożyć, ścisnąć, jak się coś klei i no tak mi Andrzejek wytłumaczył. No okej. No a z dzisiaj jest cała reszta. Aha, jeszcze koszula nie jest z dzisiaj, bo koszulę znalazłam kilka dni temu, zanim ją wybrałam i wyschła, to troszkę tam gdzieś tam czekała na swoją kolej na filmowanie i koszulka jest fajna w kratę, taka bawełniana, na Andrzejka w sam raz i też będzie miał, żeby sobie coś tam gdzieś narzucić na jakąś tam sweterek. A dzisiaj co? Torebka. Taka stara babcina torebka. Spodobała mi się. Stwierdziłam, że jakąś ją fajnie ozdobię. Kalendarz taki karteczkowy z cypelią.
Stara cepeliowska robota. Do góry nogami właściwie było. Drewniana. O, Andrzejek sobie coś tam śpiewa. Obrusik taki fajny. Albo będzie wykorzystany na stół, albo pójdzie na motanki, albo na jakieś przeróbki, bluzeczki. Zestaw wstążeczek świątecznych, jak znalazł na święta, na prezenty. Piękny obrus. Takie róże czerwone, duży. Także też go jeszcze tam nie wyprałam, dopiero lniany. Piękna też chyba cepeliowska robota. A to mi się najbardziej podoba. Obrazy malowane na szkle. Taka trochę sztuka naiwna. Ale taki sielski, fajny obrazek sianokosy. Jest tu jakiś podpis, ale nie wiem, co to za podpis. I drugi jest kwiatuszki, też malowane na szkle. Następny zestaw bieżnik plus serwetki, bardzo ładny. Taki też kolorowe wzory. Bieżnik już zauważyłam, że ma dość dużą plamkę, więc będę musiała wykorzystać na jakieś przeróbki krawieckie. Czapka futerkowa, taka balszojka, jeszcze z agrafką. Czapka typu karaku, beżowa, też taka lata 30., 40. bym powiedziała. Doniczka metalowa. Co ten Andrzej tam tak szaleje ze swoim śpiewaniem? I bieżnik łowicki w bardzo fajnym stanie. Już jeden taki mam, ale z dziurkami, a ten jest bez dziurek. Też taka cepeliowska praca. No i to by właściwie było na tyle. Jutro już na śmietniczki nie idę, jutro już jest... Co on tam tak wierci? A już wiem, robi dziurkę w suficie na podłaźniczkę, czyli na taką choinkę podsufitową, ale sobie znalazł <laughs> moment. Ale okej. Także jutro już na śmietniczki nie pójdę, jutro już przygotowania przedświąteczne, typowe, robię sernik, robię piernik. Piernik będę robić mojej blaszce w misie, którą też znalazłam na śmietniczku teflonową. I na razie będzie przerwa, moi drodzy, chyba że gdzieś będę szła i przypadkiem, tylko i wyłącznie przypadkiem, <laughs> żadnych dodatkowych spacerków nie planuję hasioczkowych.
Och, ale się kręci. Andrzejek.
Dzięki za życzenia. Moja kobieta jest niesamowita. Kocham ją.
<laughs> Andrzejek ma dzisiaj urodziny i część z Was już tam w komentarzach mu złożyła życzenia i dziękujemy śliczne, a właśnie Andrzejek stwierdził, że musi osobiście podziękować. Więc to zrobił przy okazji kręcenia filmiku. Ok, moi drodzy, to na razie tyle. Myślę, że się jeszcze zobaczymy, ale już tak bardziej świątecznie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.